Hej, cześć, witajcie, z tej strony ZMASLO, a w dzisiejszym materiale będziemy katowali tą biedną płytę główną z topowymi prockami. Sprawdzimy, jak tam sekcja zasilania i przede wszystkim sprawdzimy, czy i jak wiele możemy stracić na wydajności, kupując najtańszą możliwą płytę główną na socket 1200. Dzisiaj będzie, wiecie, taka hehe, ciepła atmosfera czy coś. Tak jak więc mówiłem, w dzisiejszym materiale odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego nie warto kupować takich super najtańszych płyt, zwłaszcza do topowych procesorów. Ja wiem, że w świadomości bardziej zaawansowanych użytkowników tutaj to nie będzie żadne, nie wiem, objawienie czy odkrycie, ale myślę, warto zwrócić uwagę zwłaszcza młodszym widzom na to, że w momencie, gdy kupujemy jakiś super wypasiony procesor, na pewno płyta główna to nie jest rzecz, na której warto, tak mówiąc kolokwialnie, przycebulić. Na pozór może się wydawać, że hej, to tylko płyta główna, przecież wydajność będzie taka sama, nie? No właśnie okazuje się, że niekoniecznie. Płyta główna to nie tylko wygląd, płyta główna to nie tylko ilość złącz, które mamy do dyspozycji, czy ilość funkcji software'owych. Otóż przede wszystkim płyta główna posiada także sekcję, która odpowiada za zasilanie procesora. No i w momencie, gdy jest ona zbyt słaba, możemy mieć poważne problemy z wydajnością. Tak samo problematyczne może być to, gdy przegapicie kolejny film na morele TV, tak więc pamiętajcie, żeby subskrybować, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Ostatnio przy teście Pentiuma i Celerona zapytałem Was, czy chcielibyście zobaczyć, jak właśnie mocne procesory poradziłyby sobie ze słabą płytą główną. Tak więc wziąłem najtańszą płytę główną pod socket 1200, którą mieliśmy na sklepie i która obsługuje procesory 11 generacji Intela. Ogólnie to bardzo prosto jest zmieszać tego typu płytę z błotem, ale musimy pamiętać o tym, że są one projektowane zwykle pod bardzo słabe procesory, takie jak Pentium czy Celeron, które testowałem jakiś czas temu. Oczywiście posiadają one wsparcie dla procesorów takich jak i7 i i9, ale raczej nikt o zdrowych zmysłach nie pakuje takich procesorów do takiej płyty głównej. Cóż no, dostałem pudełko, w pudełku płytę. Jest to konkretnie płyta na najsłabszym chipsecie H510. Jest to dokładnie ASRock model H510M HVS. No cóż, płyta jest to kompletny golas, nawet nie mamy slotu na dysk M2, mamy 4 porty USB 2.0, 2 porty USB 3.2 Gen 1, ale co ciekawe, płyta główna obsługuje już PCI Express 4.0. No przynajmniej na tym nie oszczędzili. Dodatkowo producent chwali się na pudełku, że płyta składa się aż z 5 faz i dławików 50 amperowych. Okej.
My sobie już to dokładnie za chwilę sprawdzimy. Natomiast jak wygląda sam BIOS? Cóż, no jest mega okrojony i nie ma tutaj zbyt wielu funkcji. Sam zresztą chipset H510 nie daje nam możliwości podkręcania procesora ani zastosowania profilu XMP dla pamięci. Na całe szczęście jednak możemy wybrać taktowanie pamięci do 3200 MHz, no i mamy możliwość sterowania kontrolerem pamięci w procesorze, wybierając Gear 1 lub Gear 2. Ja tutaj testowałem dla Was dwa procesory, do których mam dostęp, i5 11600K, a także i9 11900K. Z racji tego, jak mówiłem, że na H510 nie mamy dostępu do profilu XMP, ustawiłem pamięci na 3200 MHz z Gear 2. Cała zresztą platforma testowa wyświetla Wam się teraz na ekranie, więc macie chwilę, aby się z nią zapoznać. Myślę, że ważną informacją będzie również to, że wyniki z tych dzisiejszych testów procesorów porównam z wynikami, które uzyskałem na mojej płycie głównej MSI Z590 ACE. Jest to z kolei znowu bardzo droga płyta, bardziej taka high-endowa. Zanim przejdziemy jednak do faktycznych testów, myślę, że warto w tym miejscu będzie powiedzieć nieco na temat domyślnych limitów płyty głównej. Otóż domyślnie przez kilka sekund procesor dostaje sporo mocy, ale gdy czas boost minie, moc redukowana jest do 65 W, a zegary procesora są obcinane, no i tym samym wydajność CPU spada. Na całe szczęście jednak płyta ASRocka nie jest aż tak bardzo okrojona, jak można by się spodziewać. Gdy przejdziemy sobie do BIOSu, jesteśmy w stanie manualnie zarządzać tymi limitami. I okazuje się, że możemy tutaj ustawić sobie dość wysokie power limity, tak więc ustawiłem wszystkie na maksa w Intel Tau, tak aby nasz procesor mógł działać na maksimum swoich możliwości. Przynajmniej teoretycznie. Może procesor będzie bardziej działał na maksimum możliwości płyty głównej. <laughs> Ale to jeszcze zobaczycie. Ale przejdźmy sobie w końcu do testów wydajności. Tutaj na tym pierwszym wykresie chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na to, że mamy właśnie procesory z włączonym limitem, procesory z wyłączonym limitem, a także procesory testowane na płycie Z590. No i w przypadku i5 zauważamy, że wyłączenie limitów bardzo mocno pomaga i w sumie wynik na Z590 nie jest jakoś tak kosmicznie odstający. Natomiast przy dziewiątce widzimy już tutaj ewidentny problem i przeskok w wydajności jest naprawdę bardzo duży. To samo zresztą widać na benchmarku X256, chociaż tutaj zawsze lepsza płyta główna i brak limitu daje nam dość mocne pole do popisu. W V-Rayu największa różnica tutaj jest w przypadku i9, co nie powinno być zaskoczeniem. No i przechodzimy do długiego testu renderu w Blenderze, gdzie renderowałem projekt Classroom. No i tutaj również bez zaskoczenia największe przyrosty mamy w przypadku i9 i płyty Z590, Jest to logiczne, ponieważ ten procesor wciąga najwięcej prądu. Postanowiłem również sprawdzić dosłownie trzy gry, tak aby sprawdzić, czy faktycznie może mieć to jakiś wpływ na wydajność. I tak, zależy. Zależy od tego, czy gra ma większy nacisk na procesor, czy gra ma większy nacisk na kartę graficzną. W przypadku Assassin's Creed Odyssey, który jest tak mniej więcej gdzieś po środku, no to możemy zauważyć, że na pewno zdjęcie limitu poprawia wydajność w przypadku procesora i5. Natomiast w przypadku i9 wyniki są do siebie bardzo zbliżone w granicach błędu. W przypadku CSGO, który jest bardzo mocno procesorową grą, oj, i5 tutaj naprawdę uzyskała słaby wynik na płycie z chipsetem H510. W przypadku i9 tutaj procesor poradził sobie znacznie lepiej i różnica pomiędzy tymi wszystkimi płytami głównymi nie jest jakaś kosmiczna. Red Dead Redemption, które znowu z kolei ma duży nacisk na kartę graficzną, nie bardzo przejmuje się tym, na jakiej płycie głównej nasz procesor działa i wyniki są bardzo zbliżone. Natomiast jeżeli chodzi o pobór mocy, to znaczy taki, jaki zgłaszała płyta główna przy maksymalnym obciążeniu blenderem procesorów, w przypadku włączonych limitów procesor i5 i i9 pobierały zaledwie 65 W. Natomiast w momencie, gdy ściągnęliśmy kaganiec z płyty, analogicznie w przypadku i5 i i9 było to 120 i 140 W. Możecie też zauważyć, że w przypadku płyty Z590 i9 była w stanie wciągnąć aż ponad 200 W. No, jest to logiczne, jeżeli zostawimy to sobie z testami wydajności, które przeprowadziłem wcześniej, że i9 na płycie Z590 znacząco odstawała. No i przejdźmy teraz do tego, co tygrysy lubią najbardziej, czyli do temperatur sekcji zasilania. Złapcie się mocno foteli, moi drodzy. Jednym słowem masakra. Dolne partie dławików jeszcze w miarę spoko, ale im wyżej przesuwałem pirometr, tym większe były temperatury. I w przypadku i9 bez limitu sekcja zasilania i dławiki przekraczały grubo ponad 100 stopni. W tym momencie też następował throttling CPU i obcinanie mocy do niego dostarczanej. Tak więc no, stąd brały się te braki w wydajności. Sprawdziłem jeszcze dławik z drugiej strony i teraz zaprezentuję Wam wyniki. No, jak sami widzicie, <laughs> w momencie, gdy zdejmiemy limity z tej płyty głównej, no to sekcja zasilania no, dosłownie nam się gotuje, aż chciałoby się wrzucić na nią jakiegoś kotleta. Myślę, że w tym momencie warto również powiedzieć, jakie było taktowanie procesorów z włączonymi i z wyłączonymi limitami na poszczególnych płytach. No jak widzicie, procesory mają o wiele niższe zegary na płycie H510 w momencie, gdy mamy dłuższy test obciążeniowy. W tym miejscu chciałbym jeszcze powiedzieć, że takie dość wysokie temperatury sekcji zasilania mogły się wziąć z tego, że ja wykorzystywałem chłodzenie typu all-in-one, to znaczy chłodzenie wodne. Prawdopodobnie gdybyśmy mieli chłodzenie powietrzne, jest szansa, że troszeczkę powietrza dmuchałoby na sekcję zasilania, co za tym idzie, mogłaby być ona troszeczkę chłodniejsza, ale głównie zależało mi na tym, żeby sam procesor był chłodny.
No i moi drodzy, podsumowując, myślę, że nikogo te wyniki nie zszokowały, że hej, zwłaszcza w przypadku i9 warto jest dopłacić do lepszej płyty głównej. Ameryki tutaj nie odkryłem, ale niesamowicie byłem ciekawy, jak duże będą różnice i kiedy jest ten taki moment, że faktycznie warto byłoby zainwestować w lepszą płytę główną. Oczywiście należy pamiętać, że okej, taka i9 bez power limitów tu i teraz działa. No ale wydaje mi się, że też użytkowanie płyty głównej przez dłuższy czas i żyłowanie sekcji zasilania w momencie, gdy ma ona ponad 100 stopni, no to niespecjalnie wróży długowieczności danego sprzętu. Ale z drugiej strony w przypadku i5, jeżeli ktoś z Was nie chciałby zdejmować power limitów, to może jakaś i5 11400 byłaby całkiem niezłą opcją, żeby wrzucić sobie i zbudować taki komputer biurowy. Ale jak mam być szczery, to osobiście wolałbym troszeczkę dopłacić do płyty na chipsecie B560. Tam nie dość, że dostaniemy już w standardzie slot na dysk M2, no to jeszcze będziemy mieli troszeczkę lepszą sekcję zasilania i troszeczkę więcej portów do wyboru. Myślę, że dzisiejszy eksperyment wytłumaczył Wam, dlaczego nie warto jest przycebulić na płycie głównej i też wiecie, czego możecie się spodziewać w momencie, gdy sekcja zasilania w Waszej płycie jest słaba. Dajcie mi znać w komentarzach, czy są jeszcze jakieś inne eksperymenty, które chcielibyście, żebym przeprowadził. Może jakieś żyłowanie laptopów, może jakiś test podkładek chłodzących pod laptopy. Dajcie znać w komentarzach. Tyle z mojej strony, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie. BIOS.